Siemanko, witajcie w drugim odcinku z Minecrafta Wsiowego Życie, Życia i ten odcinek miał być przeznaczony kopalni, ale stwierdziawszy, nie no, stwierdziłem jednak, że pokażę wam po prostu wszystkie, wszystkie boskie rzeczy na tym seedzie, bo one są naprawdę genialne. Jest tutaj dużo, dużo, bardzo, bardzo, bardzo dużo, dużo y, rzeczy, y, bardzo dużo rzeczy ładnych i w sumie bardziej bogatych w różne rzeczy. Dobra, nieważne, sami zobaczycie, jest ich kilka i zapraszam ogólnie do oglądania. Link do seedu macie w opisie, ja go znalazłem gdzieś indziej, już naprawdę nie pamiętam, dlatego nie mogę wskazać go, yy, nie mogę wam go wskazać. A to było na tyle, także oglądajcie sobie. Oto pierwsza rzecz prezentująca się bardzo ciekawie, tuż, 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 blisko, tuż koło naszego spawnu, a jest to zarazem wioska. I co byśmy mogli w niej robić? Myślę, że najciekawszą rzeczą jest tutaj to, że mamy dużo y, y, farm, dużo pól do uprawy i możemy po prostu je wykopywać. Drugą rzeczą bardzo ciekawą i istotną jest druga wioska, znajdująca się troszeczkę dalej od spawnu, w drugą stronę od spawnu. I tutaj myślę ciekawą rzeczą jest, bardzo ciekawą rzeczą jest e, to, że mamy tutaj e, kowala, który daje nam między innymi trzy obsydianu, hełm żelazny, żelazo, chleb i inne. Trzecią ciekawą rzeczą jest yy, pustynia, świątynia, świątynia na pustyni. Tutaj mamy, mi się akurat wylosowało, sam nawet nie jestem tego pewien, czy tutaj jest tak, że każdemu się to losuje. Mi się wylosowały dwa diamenty i tutaj może wam też się wylosowały. Możemy też yy, zabrać stamtąd spod, yy, spod płytek i z tego, spod wszystkiego możemy zabrać yy, T N T. Także myślę, że dużo ciekawych surowców.
Czwartą ciekawą rzeczą jest dungeon znajdujący się obok pierwszej wioski, troszeczkę dalej. I tutaj możemy spotkać dużo ciekawych dużo ciekawych książek. Między innymi to było chyba chwileczkę. Szczęście jeden, powolne opadanie dwa i chwileczkę, bo yy, pogromca nieumarłych cztery. Przepraszam, nie mogłem zapamiętać i musiałem spojrzeć. Piątą bardzo ciekawą rzeczą jest tuż obok, tuż za dungeonem, widzimy nawet tam dalej troszeczkę wioskę. O właśnie, yy, znajduje się chatka wiedźmy. Możemy z niej oczywiście, możemy jej zarąbać oczywiście z kocioł bodajże i ogólnie zniszczycie całą chatę. O. Szóstą bardzo fajną rzeczą je... nie jest najfajniejszą rzeczą, podejrzewam, że jest jedną z najmniej ciekawych rzeczy. Po prostu możemy sobie wybudować kilka ważnych surowców, jak na początek. Między innymi, chyba, w sumie między innymi tylko żelazo i węgiel. I nawet zrobiony sam już tam, sam już był zrobiony, yy, jak to się nazywało? Aha, generator kobla.
I w końcu, i w końcu siódmą, jak i zarazem ostatnią rzeczą, bardzo ciekawą są rozwodnienia rzeki tuż obok tego właśnie kanionu. To jest akurat rzecz niematerialna, yy, jako wybudowana, ale bardzo ładne widoki tutaj widzimy. Możemy sobie naprawdę zrobić ładne domki, wszystkie tego typu rzeczy. Naprawdę, naprawdę ładnie. Sam się zastanawiam, czy nie zbudować tutaj sobie gdzieś obok jakiejś rzeczki domu, bo naprawdę jest przepięknie. Tak, mieliście teraz okazję zobaczyć wszystkie bogactwa, wszystkie, wszystkie, wszystkie naprawdę ciekawe rzeczy, dziejące się naprawdę teraz w okolicach spawnu tylko, bo dalej nie widziałem, na tym seedzie. Wszystkie rzeczy znajdują się bardzo blisko. Oczywiście link do seedu macie w opisie, bla bla bla, ale jeszcze chciałbym poruszyć sprawę, albo dobra, co najwyżej później, kiedy indziej, a teraz ja się z wami żegnam, na razie, cześć.